Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie i polecaniu kanałów YouTube. Tak, e, tym razem znowu wybraliśmy sobie trzy kanały, ale podzieliłem je e, pod, wzglę- pod różnymi względami, że tak powiem. E, pierwszy kanał e, został wybrany pod względem jakości głosu, tudzież barwy głosu, doboru gier i tak dalej i tak dalej. Drugi kanał e, został dobrany pod względem e, zaplanowania całego kanału, a trzeci kanał został wybrany ze względu na dobór gier, bo są to oryginalne gry. Tak więc e, zaczynamy pierwszy kanał, jest to kanał użytkownika LowcyKamery i tutaj mamy przykładowy jego filmik, który nam nadesłał.
Powiem szczerze, że te gry na serio może mają swój wiek już nie tak bardzo stare, nie? Rok czy dwa lata może temu. Teraz dokładnie nie pamiętam wszystkich dat, ale powiem szczerze, że te gry na serio mają jeszcze swój potencjał.
No jak widać, użytkownik bardzo ładnie sobie tutaj wszystko komentuje podczas gry. Mamy H D, y, do, fajna barwa głosu, tak jak mówiłem. Y, jakiś opisik tutaj mamy, planowane serie, mm, zawieszone serie, dobór gier, jak widać, też jest fajny. Mafia dwójeczka, Sniper Elite, y, co my tu jeszcze mamy, The Walking Dead. Tak więc y, bardzo fajny kanał, jakiś tu było tutaj mamy, odnośniki jak widać sobie działają do Facebooka. Tak więc kanał bardzo, bardzo y, fajny i warty polecenia, LowcyKamery. Dobra, i szybko przechodzimy do drugiego kanału. Drugi kanał jest to kanał TyziaczekTivi i tutaj filmik z Minecrafta tym razem, który nam nadesłał. Nie wiem, czy y, w moich polecankach był kanał Minecraftowy, tak więc chwilę sobie oglądamy.
No i tam jak ktoś tutaj będzie mm, se chadzał, to niech se weźmie. Będziemy tacy mili. Ja tutaj jeszcze pójdę do góry s- zobaczyć. A nie, przecież tutaj byliśmy. No ale akcja była dobra, musisz przyznać.
No jak widać tutaj sobie y, pan, tudzież ten użytkownik gra w Minecrafta, mamy H D również y, i tak jak mówiłem, ten kanał zaciekawił mnie pod innym względem. Jak widać, użytkownik nagrywa sobie tylko na razie i wyłącznie Minecrafta, ma tutaj Dolinę Masakry, y, Tyziaczek skacze, Survival Games i tak dalej i tak dalej. Ale zafascynował mnie tym, jak bardzo zaplanował swój kanał. Patrzcie, tutaj będzie, ma tu w opisie, y, że będą audiologii, poradniki, konkursy, reklamy serwerów, prezentacja moich mapek, podsumowanie miesiąca, polecanie, przegląd kanałów. Tak więc jak widać jest tego strasznie, strasznie dużo i bardzo mi się podoba takie zaplanowanie kanału. No jak widać użytkownik ten y, wrzuca filmy od trzech tygodni, ale najprawdopodobniej wszystko to, co napisał, się tutaj pojawi. Ma nawet sporo widzów, y, bardzo fajny layout, jak widać, tyziacz, y, Tyziaczek wskocz na mój kanał, e, dzisiaj strasznie pląta mi się język. Tak więc no jest godny, godny polecenia, mimo że kanał dopiero się rozrasta. I to by było na tyle. Jeszcze wchodzimy na trzeci kanał. Trzeci kanał wybrałem pod względem y, oryginalności gier. Jest to kanał Wciurnik zero zero. Tak, i oglądamy kawałek.
Te uniki były trochę toporne, ponieważ nie mamy takich uników typowych stricte, że klikamy na Yuna to Shift i A albo Control i A i przeskakujemy. Chyba że one są, a ja o nich nie wiem. Wow, można biegać. Aha,
No jak widać, użytkownik ma bardzo oryginalny komentarz podczas gry, potrafi się tak skupić, że po prostu sobie to wszystko ładnie, pięknie komentuje. Mamy H D i zafascynował mnie doborem gier. Patrzcie, ma takie oryginalne gry, że mało kto o nich słyszał, choćby Re-, Regame, Dungeon and Dragons, e, Alien Breed, e, co tu jeszcze mamy? Mm, Hotline Miami, z tego co tu widzę, tak więc jeśli ktoś jest zafascynowany, e, takimi oryginalnymi grami, to chętnie wpadajcie na jego kanał. Jest tu również Tropico trzy, jakieś tam poradniki do Gimpa. I wszystko powoli, ładnie, pięknie się też rozrasta, sto dwadzieścia pięć subskrypcji, opisu tutaj jakiegoś tylko brakuje. I tyle, i tyle. To chyba wszystko w dzisiejszych polecankach. Zapraszam na kolejny tydzień, coraz mniej jest tych odpowiedzi wideo, tak więc możecie się łatwo, pięknie dostać. Tak, i tyle. I zapraszam na mój kolejny odcinek z Manhunta dwójki, który się pojawi, nie wiem, za dwie trzy godziny, jak go wrzucę. Tak więc do zobaczenia, cześć!